Siemka widzowie, to ja PixeleQ kupuję skina do Meg. MonsterTruckowa Meg na fajnej przecence. No, bardzo ładny jest. Jest to mój 105. skin do kolekcji. Trochę gemików mam, nie ma co. Do Meg mi się przyda ten skin, bo Meg ma trzy skiny tylko w Brawl Starsie, czyli bardzo mało. Na przykład Colt ma chyba i z 20, jeżeli się nie mylę. Ale dobra, no. Lecimy z tą gierką. Jakoś nie najlepiej gram Meg. Ale sądzę, że to nie będzie zła gra. Dobra, biję tego pana P. Ogólnie tego skina klikała mi i kupowała moja mama, która za niedługo wystartowuje z filmami na jej kanale. Będzie też nagrywana na YouTube'a. No i miło będzie, jak będziecie oglądali u mnie i u niej, bo będą na pewno ciekawe filmy. Na razie wam nazwy kanału nie zdradzę, bo jest to sekret na niespodziankę na oficjalny, wiecie, rozpoczęcie. A my przegraliśmy. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Widzimy się w następnym. Elo!